Witajcie, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Kolejny odcinek z wierszami dla mamy. Troszeczkę dużo ich jest ostatnio. Ten rok był dla mnie naprawdę bardzo ciężki, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o te wiersze, to naprawdę świetna terapia. Po pierwsze, żeby się oswoić z tym, co się wydarzyło, aczkolwiek mimo, że minął już ponad rok i ja nadal mam takie momenty, że chcę wziąć za telefon, zadzwonić do mojej mamy i powiedzieć: słuchaj, byłam tu i tu, zrobiłam to i tamto. Zawsze tak robiłam i przez ten rok wiele razy się na tym złapałam, nawet w bardzo dziwnych sytuacjach. Natomiast no, wiem, że już tego telefonu nikt nie odbierze. Natomiast moje wiersze są pisane nie tylko prosto z serca, nie tylko opisują moją mamę, naszą relację, po części też mnie, ale ja piszę je tak po prostu. Otwieram zeszyt i zaczynam pisać. Ja nie myślę, ja nie analizuję, ja tych wierszy nie przekreślam. One są pisane ręcznie. Data, tak jak widzicie, one po prostu są pisane linijka po linijce. Te słowa przychodzą same. Ja uważam, że to jest talent dany gdzieś tam od góry, specjalnie dla mnie. Ja nie siedzę nad takim wierszem godzinę, dwie, czy nawet kilka dni. Ja po prostu biorę długopis i zaczynam pisać. Często zdarzało się tak, że pisałam sobie kilka tytułów do przodu, bo jakaś myśl mi przyszła, co wiązało się z moją mamą, dopiero później powstawał cały wiersz. To jest niesamowite. Ja nadal nie wiem, dlaczego tak się dzieje, dlatego że wielokrotnie miałam sytuacje takie, że mówiłam do kogoś, no dawaj, przecież napisz, co jest trudnego napisaniu wierszy, czy tam tekstu piosenki, no pisz, no co się z tym rymuje. Okazuje się, że to nie jest takie łatwe. Mi to przychodzi naturalnie. Dziękuję za ten dar i cieszę się, że mogę się z Wami tym podzielić. Jeżeli Wam te wiersze przy okazji też pomagają albo się podobają, to cieszę się podwójnie. W części poznajecie chociaż troszkę moją mamę bliżej. Dzisiaj wiersze kolejne, 242, Alleluja. <clears throat> Dzisiaj w niebie koncert grają, wszyscy tam się wszak radują, że im Ciebie zesłał Bóg i śpiewają Alleluja, bo to cud, bo Tyś cud. Strome schody. Mamo, miałaś się nie śpieszyć, wciąż Ci to powtarzałam, że tam każdy zdąży, stamtąd jeszcze nikt nie wrócił. Lecz Ty coraz wolniej chodziłaś, nóżkami szurałaś i po stromych schodach do nieba iść chciałaś. 244. Te wiersze.
Te wiersze, mamo, są opowieścią o tobie, o tym, co lubiłaś, jak żyłaś, co kochałaś. To moje obserwacje i moje odczucia. Te wiersze to opis ciebie, jaką znałam, jaką kochałam. Te wiersze, mamo, te wiersze to ty. Szycie. Szycie to twoja kolejna pasja. Ręcznie, na drutach, na maszynie. Tyloma darami obdarzył cię los. Tyle potrafiłaś zrobić sama. Piękne szaliki, poszewki czy kapę. Mogłaś szyć i lubiłaś to. Albo mi wydawało się, gdy uśmiechniętą widziałam cię. Wieczność. Każdy dzień bez ciebie to wieczność. Kiedy o tym myślę i myślę i myślę, a jednak rok mija niezauważony, jakby trwał jeden dzień. Może to kara za sumienie zgubione. Może to rozpacz, może to sen. Nie ma takich słów. Nie ma takich słów, by wyrazić to, co czuję. Bez ciebie jest strasznie, bez ciebie świat kuje. I bije, i wali, po głowie, po sercu. Bez ciebie jest dziwnie i smak krwi w powietrzu. <clears throat> Początek roku szkolnego. Dziś początek roku szkolnego. Pierwszy początek, gdy ciebie nie ma. W mym życiu zachodzi tyle zmian, lecz nie wszystkie są tak dobre. Kiedyś, gdy byłam dzieckiem, cieszyłam się na ten dzień. Nowe przybory, zapach książek. Dziś dzień jak zwykły dzień. Bycie dzieckiem, mamo, było dopóki ty byłaś, a kiedy odeszłaś i dziecko we mnie gdzieś odprawiłaś. Śpij. Śpij sobie spokojnie, już nie martw się o mnie, spełniaj marzenia tam, gdzie bólu i łez nie ma. Śpij sobie smacznie, o troskach nie myśl wcale. Wszystko dobrze załatwiłaś, teraz śpij, odpoczywaj. Śpij sobie i śnij najpiękniejsze sny, bo na to zasłużyłaś, bo na to zasłużyłaś. Milczenie. Milczenie jest złotem, ale to zapewne nie. Cisza to piękna melodia. Nie dzisiaj, mamo. Nie dzisiaj. Zwolnić to żaden grzech. Chcieć więcej to pycha. Nie dzisiaj, mamo. Już to wiem. Nie dzisiaj. Choćby. Choćby rozstąpiło się morze, choćby rozstąpiło się niebo, choćby aniołowie zaśpiewali, że wszystko z tobą dobrze. Trudno mi będzie uwierzyć, dopóki mi tego nie powiesz, na jawie, we śnie, jak wolisz. Ja będę czekać, mamo.
Początek i koniec. Zawsze jest jakiś początek i zawsze musi być jakiś koniec. Wszystko mija niestety, nic nie trwa wiecznie, stety. Choć szczęście nie jest stałe, smutek też być nie może. Tak już to w życiu bywa. Może i tak jest dobrze. Zapytaj mnie. Proszę zapytaj mnie, czemu taka byłam, czemu taka zła, czemu zrozpaczona. Proszę zapytaj mnie, proszę nie milcz dłużej. Chcę to głośno powiedzieć. Chcę odpowiedzieć Ci dzisiaj. Zasługi. Nie mam zbyt wiele zasług jako dobra córka. Choć mówiłaś inaczej, ja czuję co innego. Ten cały żal, ten cały smutek. Nie mogę tego zmienić. Nie przypisuj mi już zasług. Pożyczone jedzenie. <clears throat> Pożyczyć oznacza oddać. Oddawałaś w modlitwie. Bo jak oddać pół chleba? Czy jajko na naleśniki? Byli dobrzy ludzie wokół. Kiedyś, dawno temu. Wciąż pamiętam ten smak pożyczonego jedzenia. Droga na skróty. Droga na skróty to nie dla ciebie. <laughs> Zawsze solidna, uczciwie i do końca. Choć wiele furtek otwierało się, ty chciałaś zawsze, by było dobrze. Nikt tak jak ty nie poświęcał się, nikt tak jak ty nie umiał cierpieć. W ciszy, w pokorze, w głębi serca. Choć mogłaś wybrać drogę na skróty. Najmłodsze dziecko. Dziś twa córka najmłodsza kolejne urodziny miała. Nie spodziewałyśmy się tego, że w tym roku bez ciebie będą. Obiecuję ci, mamo, że dopóki będę umiała, zaopiekuję się nią, jak ty opiekowałaś się resztą. I nie martw się już o nas, jakoś radę sobie damy, bo choć tyle było smutku, bardzo mocno się kochamy. Jak ty mocno nas kochałaś, postaramy się porządnie, by co złe dawno minęło, byś cieszyła się ogromnie. Nie tak. Wiele rzeczy było nie tak, wiele rzeczy było źle, wiele spraw zaczętych, wiele niespełnionych marzeń. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Naprawdę wiele rzeczy. Naprawdę nie tak. Śmierć rodzica. Czy może być coś gorszego dla dziecka niż śmierć rodzica? Tak wiele razy myślałam o tym, tak bardzo się bałam. Kiedy zabrakło taty, runął mój świat. Straciłam część serca. Lecz kiedy i mamo zabrakło cię, ból mnie nie oszczędza. Czy może być coś gorszego dla dziecka, gdy rodzica zabraknie? Nie. Nie, nie. Nie może.
Podręczniki. Pamiętam, jak było ci ciężko zarobić na całą rodzinę, zapewnić nam start do szkoły, gdy pomocy nie było. Pamiętam wredne baby z mopsu, mówiące, że to twój problem, ale ty dałaś radę jak zawsze, a karma, mamo, nie śpi. I ostatni na dzisiaj, pogarda. Pełna pogardy do śmierci, która mi cię zabrała, pełna wściekłości na Boga, czy taka była jego wola? Pełna obaw o przyszłość i poczucie winy stoję, tonę w objęciach wiatru, ale to nic nie zmienia. Do usłyszenia, do zobaczenia, kochani, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, a jeżeli kogoś straciliście, tak jak ja, zwłaszcza rodziców, pamiętajcie, że wszyscy kiedyś spotkamy się tam na samej górze. Pa.